Tak.
Cześć.
Wszyscy zdrowi? Wszyscy zdrowi.
Wszyscy zdrowi, <laughs> kolana już nie te. Cześć, jestem Zosia z YOPE'a, a dzisiaj ze mną
Mhm.
Jacek z Fundacji Rak'n'Roll.
oraz...
Ja kocham Fundację Rak'n'Roll, a jestem Krzysztofem Jankowskim, Jankesem. Kocham radio, pracuję w Radiu S K. Dzień dobry.
Dzień dobry. I zapraszam Was dzisiaj na bardzo ważną pogadankę o...
O zdrowiu męskim.
Mhm, potwierdzam słowa Jacka o zdrowiu męskim.
Chciałam Was tak zaskoczyć trochę. <laughs> No.
Udało ci się.
I ja pozostawiam Wam głos i idę zadać Wam pytania zza kamery.
Dzień dobry, Jacku.
Cześć.
Miło ci widzieć.
Może na rozgrzewkę pierwsze pytanie. Z czym kojarzysz zdrowie i dbanie o nie?
Z czym ja kojarzę zdrowie i dbanie o nie? Ja jestem z Fundacji Rak'n'Roll, więc trochę jestem niereprezentatywny, bo ja się zajmuję tym, żeby mówić o zdrowiu i w fundacji, ponieważ się dużo robimy komunikacyjnie i promujemy właśnie potwierdzanie zdrowia, to, no to mi ono się kojarzy właśnie z tym.
Mhm.
Naszą ideą fix jest, żeby zmienić profilaktykę w ogóle w Polsce, nie? To znaczy, żeby ona nie była taka strasząca statystykami, wykrywalnością i tak dalej, tylko żeby zachęcać ludzi do tego, żeby potwierdzać zdrowie.
Mhm. Mhm.
O tym jeszcze pewnie będziemy dzisiaj rozmawiać, nie? Ale z, z badań różnych też wiem, że jeśli chodzi o facetów w ogóle, to, to kojarzą zdrowie ze sportem <laughs> właściwie. Chyba do, chyba, chyba do tego też dojdziemy, więc mo-, może ty teraz odpowiedz ze swojej strony.
No a ja, no wiadomo, no. <laughs> No nie, ja kojarzę właśnie zdrowie ze sportem, no przede wszystkim. Nie, to rzeczywiście badania teraz takie wyszły, tak? Gdzieś tam nawet już rozmawialiśmy tutaj poza kamerami, że, że faceci to bardzo często mówią o tym, no, z czym kojarzysz zdrowie?
Mhm. Mhm.
A ze sportem.
Tak, dokładnie. Że faceci są albo zdrowi, albo bardzo zdrowi i jak mają być jeszcze zdrowsi, to znaczy, że mają uprawiać więcej sportu. <laughs>
Tak. No to jest no, ciekawe pytanie. Pytanie brzmi, jak, z czym kojarzę zdrowie, tak?
Tak.
Okej. Okay. No tak, żeby, żeby się po prostu dobrze, dobrze czuć, no i tyle. A żeby się dobrze czuć, trzeba się trochę pilnować, słuchać swojego organizmu, czy, czy, czy tam wszystko gra. Jeśli jednak gdzieś coś jest niepokojącego, no to szybko reagować i nie zostawiać tego na, nie wiem, no, że pójdę za pół roku, gdy, gdy rzeczywiście jakieś choróbsko może gdzieś tam się, gdzieś tam się rozwijać.
Mhm.
No ja, ja z tym to sobie kojarzę. Generalnie jakby bardzo mocno słucham swojej intuicji, słucham swojego organizmu, no i też patrzę na swoją metrykę.
Mhm.
Jeśli mam już kilka lat, no to wtedy wiem, że częściej chodzę badać sobie choćby krew, częściej gdzieś tam wpadam do lekarza, albo patrzę na to, czego jeszcze nie zbadałem sobie od dłuższego czasu, tak?
Strasznie mi się spodobała ta pierwsza fraza, której użyłeś, to znaczy, że, żeby się dobrze czuć. Znaczy zdrowie to jest, żeby się dobrze czuć, nie?
Mhm.
Tak naprawdę dokładnie o to chodzi, żeby sobie myśleć o takim idealnym zdrowiu człowieka, to jest takie właściwie, <laughs> że masz dobrostan, nie? Znaczy jest ci ze wszystkim dobrze, nic nie musisz naprawiać i, i, i właściwie to, co jest istotne, to nie spieprzyć tego.
Mhm.
<laughs>
To ładne. A też inne badania chyba o tym mówią, że często faceci na, na, na pytanie właśnie się czujesz, to mówią, że czuję się dobrze albo bardzo dobrze, prawda? Że nigdy nie mówią najczęściej, że nie, że coś tam jest nie halo, tylko tak z automatu walą, a później okazuje się, że te osoby, które mówią, że się dobrze czują, no niestety mają jakieś, jakąś chorobę, która gdzieś się porządnie rozwija i, i nie słuchają tego swojego organizmu, bo nie chcą usłyszeć niestety, że przy okazji mają problem ze słuchem.
Mhm.
A powiedziałeś, że mężczyźni rozmawiają ze sobą. To zgadzasz się z tym stwierdzeniem? Czy mężczyźni rozmawiają między sobą o zdrowiu?
O zdrowiu ja rozmawiam z moimi kumplami, bardzo często mówię, ja jestem fanem w ogóle badań, fanem w tym <laughs> dobrym słowo tego znaczeniu, nie, że chodzę i po prostu muszę się spotkać z lekarzem i wtedy mój dobrostan, powiedzmy, w głowie jest znacznie lepszy. Po prostu e, lubię się pilnować, dbać o siebie, jakoś mnie, jakoś mnie to w jakimś sensie kręci i często mówię o tym z, z kumplami, ale fakt faktem to chyba bardziej ja gdzieś tam wychodzę z taką sytuacją, bo często jest ten temat gdzieś tam pomijany, tak? A się bardzo często zdarza, więc no ja w moim towarzystwie rozmawiam. Czy tak jest gdzieś tam w innej, w innej parafii? No nie wiem, Jacek, jak jest u ciebie?
No, ja zawsze mi się odpala taka sytuacja, jak zakładaliśmy fundację piętnaście lat temu, właściwie Magda Prokopowicz, która założyła Fundację Rak'n'Roll, ona miała kilka takich tematów, które chciała jak najszybciej tam ruszyć, nie?
Mhm, mhm,
A ponieważ ja pracowałem wtedy w reklamie, robiłem z nią tę kampanię, to jeden z pierwszych tematów to były właśnie profilaktyka dla mężczyzn, nie?
mhm,
I <laughs> jak próbowaliśmy dotknąć, jakby tak zrobić sobie brief, nie? O czym to jest, nie? O czym do facetów powiedzieć, nie? To w ogóle, żeby w ogóle rozmawiali na ten temat, nie? Że, że po prostu problemem jest to, że faceci nie chcą w ogóle nawet tego tematu dotykać i nawet na ten temat gadać.
mhm, mhm.
Nie? Zrobiliśmy, zrobiliśmy kampanię Gadaj Badaj, taką, w której kobiety rozmawiały przy bilardzie i piwie o tym, jak przebiega badanie prostaty, a potem Leszek Lichota podsumowywał to przy barze, mówiąc, dlaczego to kobiety rozmawiają o badaniach na raka prostaty, bo faceci się wstydzą.
No to ładne. Mhm. Okej.
Gadaj, badaj. I do tego była, była jakaś akcja plakatowa i to też jakoś fajnie wyszło, ale mam wrażenie, że przez te czternaście lat to jakoś się niewiele zmieniło, nie? To...
Co skłania mężczyzn do unikania wizyt u lekarza, badań profilaktycznych i jak można to zmienić?
No właśnie, chyba, chyba ten wstyd to byłby, to byłby jeden z czynników. Przypominam sobie taką, <laughs> taką, taką opowieść o kolesiu, który, który wyczuł coś na jądrze i czuł, że mu się coś zmienia.
Że trzeba to. Mhm.
I kilka tygodni nie szedł z tym do lekarza, bo <laughs> bał się przed nim rozebrać, nie? Że, że po prostu zdejmie spodnie przy drugim facecie i będzie musiał pokazać. W końcu poszedł, okazało się, że tam, że, że to nie jest nowotworowa historia i prędko z lekarzem to opędzili, ale równie dobrze mogła być. Nie? To żeby jednak sprawdzać, jak coś ci się dzieje, powinniśmy sobie w, w sobie, my mężczyźni, poprawić, nie? To zresztą chyba jest trochę zgodne z taką naszą naturą do kontrolowania sytuacji jakiejś, nie?
Mhm.
Znaczy lepiej tą sytuację mieć pod kontrolą niż nie mieć jej pod kontrolą, nie?
Mhm.
Więc, a tego się inaczej nie sprawdzi, jak pójście do lekarza, no bo samemu ani za pomocą Google'a tego nie wymyślimy, nie? Co mi się dzieje, nie wiem, w jądrze, prostacie i tak dalej.
Mhm.
No, po prostu trzeba, trzeba pójść to zbadać, jak się, jak są jakieś niepokojące objawy, albo jak się, tak jak ja na przykład, skończy już dobrze pięćdziesiąt lat, no to e, trzeba raz do roku pójść do urologa i skontrolować sytuację.
No tak to działa. No, też jest, trzeba pomyśleć trochę szerzej o tym, że no jeśli nie, nie, nie odważymy się albo nie, nie, nie zmienimy tego swojego podejścia, że idziemy do urologa i ściągamy gacie, albo się wypinamy, powiedzmy, tam muszą nam włożyć palec w tyłek, <laughs> no tak to wygląda, żeby nas zbadać, no to nie dbamy przy okazji o rodzinę, ponieważ no, może nam coś się stać i za chwilę może nas zabraknąć, ponieważ choroba się rozwija. Może no, rzeczywiście to, to wnikanie w głowę, w głowy nasze, to, no, to, to, to jest gdzieś tam rzeczywiście mocno zakopane. Ja też nie, nie mamy ochoty jakby tego zmieniać tak do końca. To, to jest, to jest jakieś chore wręcz, <laughs> chore, że mamy takie, takie podejście, ale no, ja bym może szedł w tym kierunku, pomyślmy o rodzinie, o przyjaciołach, o, o naszym dziecku, które nie wyobrażamy sobie zostawić, powiedzmy, żeby jednak być wsparciem jako mężczyzna, jako ojciec, jako, jako członek, powiedzmy, rodziny, czy to dotyczy kobiety, czy, czy, czy faceta, bo czasami po prostu myślimy tylko i wyłącznie jakby o sobie trochę, a gdy coś się dzieje złego, to znaczy zaczynamy chorować, albo nie chcemy pomyśleć sobie tak, żeby, żeby być, żyć w zdrowiu jak najdłużej.
Mm. Mm.
No,
Ale co, co wtedy ze wszystkimi samolubnymi facetami, których jest przecież cały świat?
a oni niech to wywalają z głowy i niech muszą też się ogarnąć.
<laughs>
Nie, no trzeba się ogarnąć w ogóle rzeczywiście, do, od, od lat się o tym mówi, tak to się zmienia na pewno na lepsze minimalnie i przynajmniej w, w, w większych miastach ta świadomość podejścia do, do zdrowia, do, do tych badań jest coraz większa, ale, ale no, no wciąż jesteśmy no, no gdzieś tam daleko i trzeba, nie no, trzeba się po prostu ogarnąć i tyle. Ja jestem, mówię, no ja uwielbiam, znaczy uwielbiam, no uwielbiam się badać, no w sensie takim, że żadne badanie jeszcze mnie, no nie wiem, chyba najgorsze w sumie to było wiercenie w jakimś chorym zębie, no to było jakieś takie może, może męczące, ale no też można sobie z tym poradzić, bo mamy przecież znieczulenie, a wszystkie inne badania, czy kolonoskopia, czy gastroskopia i tak dalej, no to przecież wszystko jest do przeżycia i to naprawdę od tego się nie umiera, jest okej.
No to dobrze, że wspominasz o dentystce, bo ja na przykład przez większość swojego, no może już w tej chwili to nie przez większość swojego życia, ale bardzo, bardzo długo miałem traumę dentystyczną po po szkole podstawowej.
No to tak.
E, tu nie chcę opowiadać historii, ale naprawdę było to takie, że długo nie chodziłem do dentysty, aż w końcu, e, aż w końcu trafiłem na dentystkę, do której teraz chodzę już od też wielu lat nastu, e, przy której z kolei mogę zasypiać w ogóle na tym.
Klasyka, tak. Mhm.
I, i ona tam wszystko robi. Tutaj pozdrowienia dla pani Jadwigi. <laughs> I myślę, że trochę tak, według tego samego schematu jest z lekarzami. To znaczy też sobie można znaleźć lekarza, do którego się chce chodzić po prostu, nie?
Mhm. To też. O, okej. Mhm.
Bo wydaje mi się, że, że to jest trochę o tym, co my lubimy, czego nie lubimy, jakby dlaczego odwlekamy. Nie? Bo ja na przykład się badać nie lubię za bardzo, nie? To znaczy to nie jest tak, że bym chodził do lekarza, kurczę, ale ekstra pójdę sobie zrobię kolonoskopijkę, nie? I ten, ale kurde, no <laughs> głupio jest tego nie zrobić z kolei i po prostu jak Jak przychodzi taki ten termin, kiedy tam sobie ustawimy to jakoś w ciągu roku, no to po prostu trzeba to zrobić i już, nie?
Mhm. Tak, tak, tak.
I podobnie, podobnie mam z urologiem. No, akurat teraz to muszę trochę częściej, ale powiedzmy to jest też coś takiego, co nie wiem, z kolei dla, nie wiem, bo może młodsi faceci będą nas oglądać, nie wiem, bo akurat <laughs> mamy takie urologiczne, no ale właściwie to jest męski lekarz, ten urolog, nie?
Mhm.
I powinniśmy do niego chodzić, no, bo z kolei naszym młodszym kolegom to byśmy zachęcali do tego, żeby robić sobie samemu badanie, samo badanie jąder pod prysznicem raz w miesiącu właściwie.
Tak.
Posprawdzać, co tam jest. Akurat tu jesteśmy w wannie, a nie pod prysznicem, no ale w wannie też to można zrobić.
Ale wannie też można, tak, też jest przyjemnie. Słuchajmy siebie dokładnie, no słuchajmy siebie, dotykajmy, sprawdzajmy, czy wszystko gra, jak coś jest nie halo, to że po prostu reagujmy i tyle, nie? Tak.
A do jakiego lekarza powinien się zgłosić taki młody mężczyzna w pierwszej kolejności, jeżeli pierwszy raz wykonuje całą taką drogę do badania?
Mhm.
W ogóle to mężczyzna powinien się zwrócić do lekarza. <laughs> Powinien wiedzieć, gdzie swojego lekarza rodzinnego ma na przykład, nie? Bo tak, bo większość z nas w ogóle nie wie, gdzie on jest, bo nie chodzimy do niego dlatego, że zdrowie sobie ogarniamy, nie wiem, tabletką, tam przeczekaniem i tak dalej, a tutaj mówimy o takich rzeczach, które powinny być jednak kontrolowane przez profesjonalistę, lekarza, więc dobrze wiedzieć, kto jest twoim lekarzem.
Tak zwany lekarz tam pierwszego kontaktu i tyle tam, no, no tak. Mm.
A druga rzecz do zapamiętania to jest to, żeby, żeby się przyzwyczaić do tego, że urolog jest męskim lekarzem, chociaż urolodzy oczywiście nie przyjmują tylko mężczyzn, nie? Ale w sensie my mężczyźni powinniśmy się przyzwyczaić do tego, że urolog to jest taki, taki lekarz, do którego będziemy chodzić częściej niż do innych, bo no właśnie tam trzeba będzie chodzić się kontrolować, nie?
Nasz. Hmm.
I, i jeśli, jeśli mówimy właśnie o tym samobadaniu jąder, to jeśli coś tam wyczujemy, najczęściej nie wyczujemy, więc Naprawdę róbmy to co miesiąc, mówię tutaj, ponieważ może to trzeba głośno powiedzieć też, że rak jąder dotyczy młodych mężczyzn, to jest od nastolatków do trzydziestoparolatków.
Mhm. Mhm.
Tam występuje rak jądra częściej niż w innych grupach. Jest totalnie szybko wyleczalny, pod warunkiem, że się to złapie, nie? To znaczy, że się wyczuje, że, że, co, że coś jest i zareaguje pójściem do lekarza, no bo to oczywiście samo wyczucie nie wystarczy.
Wyczuję, tak, tak, że coś jest nie halo, tak. Mhm.
No, tak jak mówię, no najczęściej, e, najczęściej pod prysznicem sobie sprawdzimy i będzie po prostu przyjemnie, a jeśli coś tam nas zaniepokoi, no to trzeba z tym pójść do lekarza.
Tak.
Bo...
Przede wszystkim no, lekarz pierwszego kontaktu, lekarz tak zwany rodzinny, od tego zacznijmy, tam możemy się trochę, trochę otworzyć, powiedzieć o swoich problemach, o, o tym, co nam siedzi w serduchu, no i później ten lekarz no, nadaje nam kierunek, który, który trzeba obrać, no i tyle.
Hmm.
Co byście sugerowali młodszym mężczyznom, żeby mogli stworzyć sobie taką grupę wsparcia, wśród której mogliby porozmawiać na takie tematy?
No to akurat nie musi dotyczyć tylko młodych mężczyzn. Zawsze warto w ogóle e, rozmawiać na ten temat, bo wydaje mi się, że w ogóle każdy temat można otworzyć w gronie, w którym się człowiek czuje bezpiecznie. Nie wiem, jak mam jednego kumpla, z którym mogę na ten temat pogadać, to wystarczy.
Mhm. Tak.
Jak nie mam takiego kumpla, to sobie mogę poszukać, nie wiem, grupy wsparcia jakiejś, nie? Ale wydaje mi się, że to, co jakby w takiej sytuacji, jak teraz jesteśmy i sobie mówimy na kanale YOPE, ten ludzie tego będą słuchać, no to zachęcać do tego, żeby sobie szukać właśnie partnerów, partnerek nawet też do rozmów takich. Myślę, że akurat o tych męskich sprawach lepiej gadać z facetami, bo w ogóle się przyzwyczaić do tego, że po prostu, nie wiem, to jest temat do rozmowy też, nie? Jak sobie się spotykamy na, na browarku, to, to można też ten temat poruszyć.
Tak. No, klasyka trochę gatunku, o czym też mówiliśmy gdzieś tam wcześniej, że, że generalnie trzeba rozmawiać. Wsparcie wszelkie, czy to psychologiczne, to w social mediach, no ale też na pewno lepiej czasami dzisiaj spotkać na, na tak zwanego żywca i gdzieś tam sobie o tym pogadać. Jakiekolwiek no, wsparcie, rozmowa o tym, o zdrowiu jest na wagę złota. Generalnie rozmowa zawsze jest wartościowa. Czasami ja, co chwilę mamy takie sytuacje, że a nie pójdę na spotkanie, a dobra, poszedłem, dobra, idę, bo coś tam chcą. Okazuje się, że wychodzisz o, o wiele bogatszy, o jakąś tam wiedzę, o to, co ci się może w życiu przydać. Tak więc no, na pewno, jeśli za bardzo się zamykamy w domu, no już tutaj się pojawiają może jakieś takie, też mamy teraz taki czas, okres, jesień, deprecha i inne cudawianki, no to też gdzieś tam próbujmy, próbujmy znaleźć, złapać jakieś oparcie w kimś i się gdzieś tam nie, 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 nie chowajmy za bardzo, bo wspierajmy się, rozmawiajmy, piszmy do siebie, będzie dobrze.
Mhm.
Jakie nawyki zdrowotne mogą wspierać zdrowie prostaty i kiedy powinno się je zacząć?
Ja wiem, trzeba uprawiać bardzo często ze sobą przyjemności, powiedzmy, tak.
O, brawo. <laughs> Tak.
Nie, ale to lekarze o tym mówią, no to lekarze, no lekarze, tak.
Masturbacja, seks i od nowa.
Tak, no bo, no bo to, to wszystko później tam zalega, no jak w samochodzie, samochód, który stoi, no i nie, nie jeździ, no to rdzewieje, skrzypi, nie działa, bez sensu i to tam, to siamto.
Tak, to jest...
I tak samo jest z nami, ale to lekarze rzeczywiście o tym mówią.
Trzeba, trzeba używać oczywiście.
Trzeba, trzeba tak.
No nie, ale też i to jest całkiem na poważnie, to znaczy my tutaj sobie się śmiejemy, bo temat jest super fajny, ale ruch jest niezbędny każdemu człowiekowi także na te sprawy.
Mhm. Tak.
To, żeby się odżywiać dobrze, też nie zaszkodzi.
Ruch, warzywa.
W sumie ten seks jest najważniejszy.
Tak, no nie, no to tak, to jest najważniejsze. A jeśli no nie mamy, nie, nie mamy przestrzeni na uprawianie seksu e, z kimś, no to, no to, no to, no to nie ma, nie ma się tutaj, to, to masturbacja, no.
A, no właśnie. Palenie papierosów też nie, nie pomaga.
O!
Nie pomaga. Nie pomaga.
Palenie ogniska pomaga w bezpiecznym miejscu, bo wtedy siedzimy z przyjaciółmi, jest fajnie, miło i przyjemnie oczywiście, albo
Tak. Albo na przykład rozpalenie w kominku i położenie takiego czegoś, no i wtedy wiadomo co dalej.
o, to jest ładne. Ale palenie papierochów to rzeczywiście, no, no wiadomo, to nic, nic zdrowego.
Mhm. To nie, to nie.
Tak.
Czy może chcielibyście coś dodać na zakończenie?
No ja, ja bym tak od Fundacji Rak'n'Roll dodał, <laughs> żeby potwierdzać swoje zdrowie. To znaczy my tutaj, ani to całe wydarzenie nie służy temu, żeby kogoś postraszyć rakiem czy cokolwiek, że raczej wychodzimy z takiego założenia, że jesteśmy zdrowi, bo najczęściej tak jest.
Mhm.
Jakby nasze życie polega na tym, że sobie, że sobie myślimy o innych rzeczach niż badania i tak dalej. Nie? Myślimy o podróżach, robieniu fajnych rzeczy i tak dalej. I, i to jest dobre życie. Chodzi o to, żeby zdrowie od czasu do czasu sobie potwierdzić także w badaniach, żeby mieć pewność co do tego, że jest się na dobrej drodze, zdrowej drodze, nie?
Mhm.
Więc zachęcam do tego, żeby dokonywać zdrowych wyborów, wiedzieć, nie wiem, jeść mniej przetworzone rzeczy, mniej pić alkoholu, nie palić w ogóle, bo to syf, ruszać się i potwierdzać zdrowie od czasu do czasu.
No to ładne. Potwierdzanie zdrowia to jest bardzo ważna kwestia. Zosia idzie do nas. Zosia, siadaj. Zapraszamy Cię, bo teraz będzie tak zwane zamknięcie, zamknięcie sytuacji, tak?
Tak, teraz sobie Tak.
Kończymy się kąpać. A, zabierasz mikrofonik?
Myślałem, że się będziesz przytulać.
Zabieram.
No dobra.
No nie na wizji, panowie.
A, okej. <laughs>
Tym samym chciałabym zakończyć dzisiejszy wywiad. Bardzo Wam dziękuję, bo takie rozmawianie i też namawianie innych do rozmawiania o tak ważnych rzeczach, które, umówmy się, no, wśród mężczyzn często są tematem tabu, jest bardzo ważne dla wszystkich
Mhm.
Mhm.
oglądających. Proszę dbać, proszę dotykać i proszę badać.
Dziękujemy. Do zobaczenia.
Dziękujemy Wam.
Mhm.